Jacek Nizinkiewicz, Rzecz o Polityce. Moim Państwa gościem jest pan Janusz Korwin-Mikke, jeden z liderów Konfederacji. Dzień dobry.
Proszę Państwa,
Panie Januszu, dlaczego dopiero dwadzieścia trzy dni przed wyborami Konfederacja ogłosi swój program wyborczy?
nie widzę, nie widzę powodu, ludzi nie interesuje program. Pamiętam, jak żeśmy tam trzydzieści lat temu startowali w wyborach, no i przyjechali ludzie z Heritage Foundation nam wtedy pomagać. No i pytają się o przygotowanie do wyborów. Ja mówię, program mamy. Program, kogo obchodzi program? Baloniki, transparenty i tak dalej. Program jest nieistotny w wyborach, proszę pana, to lud decyduje, a lud przecież programów nie czyta.
Czy, no, no po co pre- prezentujecie jutro ten program?
No coś tam trzeba zaprodukować. No ludzie chcą, żeby partia miała program, więc tam ma oczywiście.
A na ile istotne jest to, co w tym programie się znajdzie?
Znaczy, tam są rzeczy podstawowe, podstawowe, które, które chcemy zrobić, natomiast w szczegóły się oczywiście program, program nie wydaje, <laughs> nie wydaje, bo ludzie i tak tego nie, nie zrozumieją.
Czyli to tak pro forma, żeby był, bo wypada.
No, wypada mieć program, nie, żeby więcej wiedzieli, przecież i tak każdy, kto głosuje na nas, to jest, to jest bardzo świadoma część ludzi, ludzie, którzy na nas głosują, to nie są jacyś, jacyś, jacyś idioci i oni i tak wiedzą, wiedzą, na kogo głosują, więc tego programu tak naprawdę nie potrzebują. To.
Prawo i Sprawiedliwość opublikowało duży program, ponad dwieście trzydzieści stron.
No, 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 <laughs> widzi pan, że ktoś to przeczytał?
No ja czytałem, inni dziennikarze czytali, politycy wydaje się, że też e, czytają. Myśli, że pan Polacy nie czytają takich programów?
Ja, ja, ja czegoś takiego, broń Boże, nie czytam.
Mhm. No dobrze, co będzie, znajdzie się w tym programie Konfederacji?
No,
Jakie macie pomysły na przykład na służbę zdrowia? Jak zreformować?
no wie pan, ja mogę mówić za, za swoją partię, nie? Bo w tej Konfederacji jest, nie trzeba jej reformować, trzeba wziąć osinowy kołek, który zresztą jutro przyniesiemy z sobą na, na ten, mamy, mamy konwencję partyjną i tym osinowym kołkiem tę służbę przebić do trumny i przebić osinowym kołkiem, żeby nigdy nie powstała. To jest coś nieprawdopodobnego. Widział pan kiedyś człowieka, który potrzebowałby służby zdrowia? Takiego chorego leży na ulicy i mówi służby zdrowia. Tego nie potrzebuje lekarza, pielęgniarki i tak dalej. Otóż po jaką cholerę mamy płacić na tę całą bandę? Ja mam, niby jest, niby jest służba zdrowia, natomiast ja się, to jest autentyk, lat temu, tam z piętnaście chyba, się źle poczułem.
Tak.
Na rogu, byłem na rogu Smolnej i, i tego, i Nowego Światu. Wchodzę do apteki, proszę o nitroglicerynę, pani mi nie sprzeda, bo nie mam recepty.
Mhm.
No jak to jest możliwe? W normalnym kraju człowiek sobie kupuje co, co chce, bez żadnej, bez, bez, bez żadnej recepty. Dlaczego, a, dlaczego ja, ja muszę mieć receptę, żeby mieć lekarstwo?
Dobrze, no to co zrobić? Krótko i konkretnie.
Zlikwidować służbę zdrowia po prostu całkowicie i w tym momencie nagle wszystko znika. Jest jedna, jest jedna, jest jedna dziedzina medycyny, która działa bezbłędnie, jest to weterynaria.
I co, czyli całkowita prywatyzacja, tak? Mhm.
I ponieważ nie ma Ministerstwa Zdrowia, nie ma kasy chorych psów, to dzięki temu nie ma żadnych problemów.
Mhm. A jeżeli chodzi o obronność, zwiększyć środki na obronność?
Zwiększy, zwiększyć wydatki, no, wydatki na wojsko oczywiście zdecydowanie.
A jeżeli chodzi o edukację, co z edukacją?
Zlikwidować Ministerstwo Edukacji oczywiście. Tak. Dlaczego, dlaczego dzieci nie umierają z głodu? Bo nie istnieje Ministerstwo Aprowizacji Narodowej, dlatego nikt z głodu nie umiera.
Ta reforma Anny Zalewskiej jest reformą udaną? Jak pan ją dzisiaj postrzega?
Zawsze myślałem, że była minister spraw zagranicznych jest najgłupszą osobą w PiSie. Okazuje się, że nie. Ja nie, nie bardzo rozumiem, i to, to jest napisane, ja nie rozumiem, jak można było to zrobić. Bo przecież ja tego nie rozumiem, jak to zrobić.
Znaczy, ludzie byli niezadowoleni. Pamięta pan, był taki czas, że ludzie byli niezadowoleni z gimnazjów.
Nie, nie o to chodzi.
Były sondaże.
Ale to, każda, każdej zmianie ludzie, ludzie nie znoszą.
Tym tłumaczono.
To, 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 ta zmiana akurat nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma większego znaczenia.
To prawda.
Tylko ja nie rozumiem jednej rzeczy. Przecież w zeszłym roku była pewna ilość uczniów, tak?
Mhm, tak.
I w tym roku jest mniej więcej taka sama. Ilość sal szkolnych jest taka sama. Jak to się dzieje, że teraz się ludzie nie, nie mieszczą w klasach? To jest niezrozumiałe dla mnie. Jak można, jak można to... Przecież jeżeli gdzieś jest nadmiar, to gdzieś muszą być pusto, pustostany. No, jak to zrobiono, to wymaga geniuszu w pewnym sensie. Wymaga geniuszu.
Polityka zagraniczna, jesteśmy dzisiaj państwem podmiotowym. Polska wstała z kolan podczas tych czterech rządów PiS.
Polska, Polska w tej chwili padła na kolana przed, przed, przed Waszyngtonem, Tel Awiwem i w tej chwili nic nie, nic nie może zrobić, ponieważ, ponieważ zerwa, tak, naruszono stosunki z Francją, z Niemcami, z Ukrainą, z Rosją, <laughs> z Rosją, Litwą i kim, i kim tam się jeszcze dało. W związku z czym teraz już pozostały tylko Stany Zjednoczone. No więc zapędzono nas w kozią.
A w jaki sposób na, na te, te stosunki ze Stanami Zjednoczonymi czy Tel Awiwem zostały pogorszone? Andrzej Duda będzie miał kolejne spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą, z, z Donaldem Trumpem.
Jak to pogorszone? Właśnie, właśnie powiedziałem, że zostały nam właśnie, zostały nam tylko Stany Zjednoczone, powiedziałem.
Mhm. A zostały nam tylko Stany Zjednoczone.
Powiedziałem. No i no tak, to jest...
Tak. A z Tel Awiwem w jaki sposób te stosunki są gorsze?
No, w Tel, z Tel Awiwem, no to jak pan wie, została ta idiotyczna ustawa o I P N-ie, to została jeszcze idiotycznie odwołana, bo jeżeli już się uchwaliło, to nie należało jej odwoływać. Ustawa o I P N-ie była, była oczywiście absurdalna. Chciałem przypomnieć, że jest dokładnym odwzorowaniem ustawy Knessetu sprzed trzydziestu lat, który karze więzieniem każdego, kto neguje Holokaust. Więc idziemy w ślady, w ślady Knessetu. Jeśli tamta ustawa nie jest odwołana, no to czemu, czemu ten, ten trzeba było odwoływać? Tak, to tak samo głupie, ale karanie więzienia tam za, za negowanie faktów historycznych jest oczywiście nonsensem.
A
Ale, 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 ale to, że kazano nam odwołać i, i rząd polski odwołał, tylko jedenastu posłów się sprzeciwiło te, te, tej ustawie. Czyli czterystu z czymś posłów głosowało za.
mhm.
Po czym nagle ci, ci, ci wszyscy ludzie głosowali za, nagle odwołują. To jest po prostu wstyd. Jest. Pan mówi, że, że na kolanach jest cały Sejm, na kolanach jesteśmy.
E, Polscy politycy rządzący uważają, że zupełnie inaczej, bo na przykład żądają teraz reparacji wojennych za drugą wojnę światową od Niemiec. Dobrze?
Ja, ja mogę zażądać jeszcze i za pierwszą wojnę światową, też nam się należy, prawda? Ale to jest po prostu ośmieszenie się, proszę pana, powiedzmy jasno, Polską są śmieszni ludzie. To śmieszni, powiem na tego Morawieckiego, prawda? Który obiecuje milion samochodów elektrycznych. To są śmieszne ludziki.
Premier. Ale śmiesz, pan mówi śmieszne ludziki, a głosuje na nich czterdzieści siedem procent Polaków według sondaży.
No, no, durnych jest więcej niż, więcej niż ludzi, niż ludzi normalnych oczywiście. Każda półdemokracja, czy będzie w U S A, czy w Polsce, musi skończyć się głupotą. No, nie ma rady.
Tak się kończy każda współdemokracja. Tak samo, tak samo, tak samo upadła Pierwsza Rzeczpospolita, tak samo upadły Ateny po wprowadzeniu współdemokracji.
Przepraszam, panie Januszu, ale może... Ale co, Polsce grozi upadek zarządów Prawa i Sprawiedliwości?
Całej Europie groził, grozi upadek w tej chwili. To, co się dzieje, to jest, to jest przecież koszmar. W ramach, w ramach, w ramach rozrywki, żeby państwo mieli. Cztery dni temu, czy, czy trzy dni temu w Hiszpanii zwolennicy modnej tam ekologii oddzielili koguty od kur. Żeby kury nie były gwałcone, to trzeba oddzielić koguty od kur. To są rozumiem, idioci. Światem rządzą idioci w tej chwili, bo to jest wynik półdemokracji.
Panie Januszu, no ale Polakom podobają się rządy Prawa i Sprawiedliwości, podobają się pięćset plus, podobają się te propozycje chociażby płacy minimalnej. Wkrótce Polacy mogą dostawać trzy tysiące na rękę płacy minimalnej, a wkrótce nawet cztery tysiące.
Powtarzam jeszcze raz, to ja, my proponujemy dziesięć tysięcy płacy minimalnej. Co tam? Ja w ogóle proponuję, żeby płaca minimalna była o trzydzieści procent wyższa od średniej krajowej. W ten sposób, w ten sposób rozwiążemy wszystkie problemy.
No ale Prawo i Sprawiedliwość pokazało, że jest partią wiarygodną, bo obiecali pięćset plus i dają pięćset, dali pięćset plus.
To, no to mogą obiecać.
Obiecali obniżenie wieku emerytalnego i proszę, jest.
Proszę pana, ja panu coś powiem.
A pan na Morawieckiego pluje.
Jeżeli, jeżeli, ja nie pluję, ja się tylko śmieję. To jest, to jest śmieszny facecik. I proszę pana, proszę pana, no obiecali, no tak, no obiecali, że już trzeba było szukać i nie dać, no. To nie, nie dość, że obiecują, to jeszcze potem dają. Natomiast obniżka wieku emerytalnego to jest inna para kaloszy. To nie jest obniżka, tylko jest powrót do tego, co zrobili bezczelni ludzie z P O podnosząc. Nie wolno było podnieść wieku emerytalnego, nie dlatego, że to jest niesłuszne. Ludzie rzeczywiście żyją dłużej. Ale jeżeli kobieta poszła do pracy lat temu czterdzieści, mając lat dwadzieścia, miała obiecaną emeryturę w lat sześćdziesięciu, zapłaciła pierwszą składkę, w tym momencie zapłaciła, zawarła umowę, że emeryturę zostanie w wieku lat sześćdziesięciu, nie sześćdziesięciu jeden, pięćdziesięciu pięciu, tylko sześćdziesięciu.
Tak.
I obniżka tego powinna, powinna być procesem sądowym wygranym przez tę osobę. Jak to jest możliwe? Ona przecież... Jak to, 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 no i moim zdaniem PiS powinno wsadzić do więzienia tych, co podwyższyli wiek emerytalny, bo to jest bandyctwo, to jest bandytyzm. I akurat tutaj PiS, PiS miał całkowitą rację.
Panie Januszu, a pan jako gospodarczy liberał, jak postrzega sytuację z tą płacą minimalną? Płaca minimalna, która może wkrótce no, bardzo zostać podniesiona, bardzo.
No, no przecież, przecież, to, przecież to jest po prostu no, śmieszne. Powtarzam jeszcze raz, śmieszne.
Ale nierealne?
No realno, oni mogą podnieść wszystko, proszę pana. Można nawet zanegować prawo grawitacji. Oczywiście ustawić ustawy, że... No ludzie, ludzie oczywiście to obejdą. Natychmiast będą ludzie pracowali na ćwierć etatu, prawda, za, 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 za ten tysiąc i koniec. No. Ludzie, to się obejdzie tę, tę, tę ustawę, bo jest idiotyczna, ale, ale jak można w ogóle coś takiego nawet pomyśleć? Tylko ja panu powiem, żeby, żeby pan nie myślał, że tylko w Polsce są, są idioci. No. Przecież y, była propozycja tej takiej, no, obywatelskiej płacy, y, żeby tam każdy do, do, dostawał na rękę tam tysiąc euro czy, czy, czy tysiąc pięćset euro, nieważne co, co to robią.
Tak.
I, wie pan, i zrobiono sondaże. Zrobiono sondaże w siedemnastu krajach, krajach Unii Europejskiej. Proszę sobie wyobrazić, we wszystkich trzy czwarte ludzi było za tym, żeby, żeby ten idiotyzm wprowadzić.
Wyjątkiem była Szwajcaria. No nie, ona nie jest w Unii, była Szwajcaria, ale uwaga, uwaga. W Szwajcarii było sześćdziesiąt procent przeciwko, ale było siedemdziesiąt pięć procent w niemieckiej części, a we włoskiej i francuskiej, gdzie są, gdzie, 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 to, to było mniej więcej po połowie.
Mhm.
Mniej więcej po połowie. Przecież zobaczyć, jak, jak można w dwudziestym dziewiątym roku w, w Kanadzie o mało co wyborów nie, wyborów nie wygrała Francja, partia, która obiecała dodrukować każdemu tysiąc dolarów kanadyjskich.
Teraz prawdopodobnie wygra ponownie, ale wygra prawdopodobnie Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ Polakom podobają się te obietnice.
Rządzą idioci. No, durnym się to podoba, tylko za to potem trzeba mniej zapłacić. Widzi pan, proszę zrozumieć, za błędy, za błędy rodziców zapłacą dzieci.
Kiedy zapłacić? Ale Polacy wydają się tym nie przejmować.
Bo durni, bo durni...
I czasy Gierka chyba też się podobały wielu Polakom i, i życie na kredyt.
D, tak, tak jest.
A sam Gierek cieszył się dobrą, dużą popularnością.
Płynęła rzeka zielonych i płynęła rzeka zielonych i złote miały być karpie, tak, a teraz pusto w kieszeni, cała partia się szarpie, śpiewał Andrzej Rusiewicz.
Nie będzie debat, czyli również pan nie będzie mógł debatować z Jarosławem Kaczyńskim. Jarosław Kaczyński nie stanie do debaty jako warszawska jedynka.
No ale, no ale,
Pan również jest warszawską jedynką. Czy pan chciałby debatować z prezesem Kaczyńskim?
no ale z panem Kaczyńskim nie, bo z nim nie, nie, nie ma rozmowy. Też, też śmieszny facecik, także, także naprawdę ja bym się chciał z kimś, z kimś rozłożył. Pani Kidawa-Błońska, proszę bardzo, to jest osoba, proszę państwa, ja to podałem na swoim Facebooku. Ona lat temu tam dziewięć, tak? dziewięć, pytana, gdzie zniknęło dziewiętnaście miliardów. No dziewiętnaście miliardów.
Z O F E.
Z O F E zniknęło dziewiętnaście miliardów. No, powiedziałem, no wie pan, to poszło na takie operacje. Proszę pani, i, i, ale, ale teraz, proszę pana, dlaczego PiS tych, tych, jej nie wsadziło do więzienia, czyli którzy to robili O F E? Bo PiS głosowało za tym, PiS się podzieliło tymi dziewiętnastoma miliardami.
Ale dzisiaj całe O F E przejmuje Prawo i Sprawiedliwość.
No więc, bo taka była umowa. Wy ukradniecie połowę pieniędzy z O F E, a teraz my ukradniemy drugą połowę. Oni wtedy PiS głosowało za tym i teraz pogłosuje za tym. Taka, proszę pani, tych ludzi nic nie dzieli. Przy okrągłym stole się umówiono. Raz rządzimy my, raz wy, raz my, raz wy. Niech głupi Polacy myślą, że mają wybór. A ma, ma tak być do końca świata. Raz rządzi P O, raz PiS.
Czyli pan chciałby debatować z Małgorzatą Kidawą-Błońską?
Nie, no to jest, to jest, to jest, to jest, to jest jeszcze bardziej śmieszne, że też wolę z, z panem Schetyną, to przynajmniej jakiś poważny człowiek.
cztery i ponad pół procenta poprzednim razem dostaliście w wyborach parlamentarnych, kiedy pan kandydował ze swoją partią Korwin. Zabrakło wam właściwie mniej niż pół procenta. Co zrobić teraz, żebyście weszli do Sejmu, bo coś w waszej kampanii z całym szacunkiem nie widać.
Proszę. Proszę, no, blokowani jesteśmy strasznie. Proszę zrozumieć jedno, pro, proszę, proszę zrozumieć jedną rzecz.
Kto was blokuje? Gdzie was blokuje?
To nie jest w naszym interesie, żebyśmy my weszli do Sejmu, tylko w interesie naszych kochanych wyborców, żebyśmy my nie dopuścili, żeby PiS robił to, co, co chce. Gdybyśmy my dostali o te zero przecinek dwadzieścia cztery procent więcej, to wtedy PiS nie miałby większości i PiS nie mogłoby robić tego, tego wszystkiego, co robi. Część by może robiło, prawda? Ale części nie. Yy, musiałoby mieć zgodę albo naszą, albo Kukiza, zależnie od tego, z kim by, prawda, weszło tam w, w, w koalicję. Także jest niesłychanie ważne, że, żebyśmy w tej chwili weszli, weszli do Sejmu, no bo jak nie, to ja rozmawiałem z bardzo poważnym facetem, który oświadczył, że według jego opinii PiS nie, nie uzyska większości absolutnej, ale po prostu weźmie sobie kilkunastu ludzi od pana Zandberga. Ci, ci ludzie mają prawie identyczny program, wychwalają w tej chwili już PiS, że taki jest socjalny i tak dalej. PiS jest partią komunistyczną, zdajmy sobie sprawę. Ona teraz już jest komunistyczną, socjalistyczną, prawda? Już się.
Czyli jeżeli nie chcesz, żeby rządziło Prawo i Sprawiedliwość, to głosuj na Konfederację, bo tylko tak można zablokować większość PiS w Sejmie, tak?
Na, na Konfederację oczywiście. No tak, no bo, no bo inaczej, tak. Tylko tak.
Pan mówi, że was blokują, występujecie w telewizji publicznej, w mediach publicznych. Jak to wygląda z dostępem równym partii politycznych do mediów polskich?
Ja nie, nie byłem, nie byłem od trzech lat w reżimowej, nie byłem od pięciu lat w T V N-ie. To, to było normalne. Churchill, Churchill przed trzydziestym dziewiątym rokiem przez pięć lat też nie był nigdy pokazany w B B C ani w tym, bo był wrogiem polityki państwa.
Mhm.
My, ja jestem przeciwnikiem całej polityki państwowej, z polityką zagraniczną włącznie, prawda, i ze wszystkim, więc państwo się broni. Przecież pan sobie zdaje sprawę, że jeżeli my byśmy, daj Bóg, doszli do władzy, to przecież spora część obecnych ludzi z P O, z PiSu i tak dalej poszłoby po prostu siedzieć do więzienia.
Dlaczego tylko piątka pańskich członków rodziny kandyduje w tych wyborach?
A to tam...
W poprzednich wyborach nawet siedem, <laughs> siedem osób z rodziny.
A to tak, a to tak, a to tak, żeby ludzie wiedzieli, <laughs> widzieli, że to jest ta, że to jest ta partia, nie?
Ale to pochwala pan nepotyzm w polityce?
Mogą, mogą, nie, no przecież nie, nie o to chodzi, żeby weszli, <laughs> nikt nie miał zamiaru wchodzić. To chodzi o to, żeby wyborcy wiedzieli, że to jest Korwin, prawda?
Aha, czyli oni nie mają wejść, tylko po prostu pociągnąć listy.
Pociągnął listę, tak.
A, w ten sposób. Janusz Korwin-Mikke był państwa i moim gościem. <laughs> Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.